Cześć ludziska, ja jestem Damian i witam was w kolejnym od- piątkowym odcinku, a w tym odcinku będzie Q and A. Tak dokładnie Q and A, bo bardzo chcieliście Q and A, zadawaliście pytania, więc ja teraz te pytania wziąłem i skleiłem w jedną całość i po prostu lecimy bez przedłużania, bo wiem, że nie lubicie tego, więc lecimy. Pierwsze pytanie, czyli kiedy, kiedy ocenianie musicali? Ocenianie musicali nie wiem jeszcze dokładnie kiedy, ale postaram się to zrobić w następny piątek. Kolejne pytanie, czyli ile chcesz wbić subów do końca dwa tysiące siedemnastego roku? Yy, ogólnie moim celem yy, do dwa tysiące siedemnastego roku jest wbicie dziesięciu tysięcy subskrypcji. Wiem, że, że to jest bardzo trudne wyzwanie dla mnie, ale myślę, że się uda i ja trzymam kciuki i wierzę w was. Kolejne pytanie, czyli jaki jest twój numer telefonu? No dobra, powiem wam, ale naprawdę nikomu nie mówcie, bo to jest mega, mega ważne, naprawdę. Trzymam was za słowo. dziewięć, dziewięć, siedem. Kiedy pierwszy raz jeździłeś na snowboardzie lub na nartach? Na snowboardzie pa-, pamiętam, że dwa lata temu jeździłem i to był mój pierwszy raz na snowboardzie. Było trudno, ale się nauczyłem, bo chciałem po prostu spróbować. A na nartach jeżdżę już w sumie od chyba sied-, siedmiu, ośmiu lat. I naprawdę są mega narty. Kim chciałbyś zostać w, przyszło-, w przyszłości? Najbardziej bym chciał właśnie zostać piłkarzem, youtuberem, bo to jest naprawdę mega sprawa. Kolejne pytanie, czyli Rafonix czy Meduza? W sumie lubię obu, obu ziomków, nie mam spiny ani do Rafona, ani do Meduzki, bo naprawdę są mega, uwielbiam ich live'y, więc lubię Rafona i Meduzę. P S czy Xbox? Zdecydowanie P S. I ostatnie pytanie na dzisiaj, czyli jaki jest twój ulubiony kolor? W sumie moim ulubionym kolorem jest chyba niebieski i zielony. I czarny i szary, coś takiego. Dobra ludzie, dziękuję wam za oglądanie. Myślę, że odcinek wam się spodobał. Łapka w górę, subskrypcja i do niczego więcej was nie zmuszam. Trzymajcie się i do wtorku.